Witamy Cię, nasz kochany Boże, witamy Cię, Panie, dzisiaj w pierwszej części listu Judy. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za to, że wypełnia nas swoim duchem, że nas karmisz, Panie, i prosimy tym razem również karm nas, karm swoją prawdą, ucz nas, Panie, w jaki sposób mamy być święci, oddzieleni, jak mamy oddać Tobie cześć, bo Ty jesteś najważniejszy, Ty jesteś naszym Stwórcą, Bogiem, Ojcem, Ty jesteś naszym Zbawicielem. To dla Ciebie chcemy żyć, Tobie chcemy oddawać chwałę, to Tobie chcemy okazać naszą miłość. Bądź z nami i prowadź nas. Amen. Czytam, kochani, pierwsze osiem wersetów. Juda, sługa Jezusa Chrystusa, a brat Jakuba, do uświęconych przez Boga Ojca, zachowanych w Jezusie Chrystusie i powołanych. Miłosierdzie, pokój i miłość niech się wam pomnożą. Umiłowani, podejmując usilne starania, aby pisać wam o wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i zachęcić do walki o wiarę, raz przekazaną świętym. Wkradli się bowiem pewni ludzie, od dawna przeznaczeni na to potępienie, bezbożni, którzy łaskę naszego Boga zamieniają na rozpustę i wypierają się jedynego Pana Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chcę więc wam przypomnieć, chociaż już kiedyś o tym wiedzieliście, że Pan, który wybawił lud z ziemi Egiptu, potem wytracił tych, którzy nie uwierzyli, także aniołów, którzy nie zachowali swego pierwotnego stanu, lecz opuścili własne mieszkanie, zatrzymał w wiecznych pętach w ciemnościach na sąd wielkiego dnia. Tak samo Sodoma i Gomora oraz okoliczne miasta, które w podobny sposób jak i one oddały się nierządowi i podążały za cudzym ciałem, służąc za, za przykład, ponosząc karę wiecznego ognia. Podobnie ci ludzie, rojący sny plugawią ciało, gardzą panowaniem i bluźnią przełożonym. Amen.
Kochani, szczególnie ten ósmy werset, on jest tutaj bardzo specyficznie przetłumaczony. Ja sobie sprawdziłem w przekładzie interlinearnym i to powinno być trochę inaczej. Zobaczcie, podobnie ci ludzie śpiący plugawią ciało, ale teraz tak gardzą zwierzchnością i bluźnią uczestnikom chwały. To ma zupełnie inny wydźwięk. Tu chodzi o ludzi, którzy krytykują uczestników chwały, którzy krytykują tych, którzy podążają za prawdziwą drogą Jezusa Chrystusa. Ale zaczynając od początku, piękne są te pierwsze wersety. Sługa Jezusa Chrystusa, brat Jakuba, do uświęconych przez Boga Ojca, zachowanych w Jezusie Chrystusie i powołanych, czyli zaproszonych, miłosierdzie, pokój i miłość niech się wam pomnożą. Teraz zobaczcie, kochani, tutaj mamy jakby wstęp do opisu tego problemu, czyli do jaki był cel generalnie tego listu. Uznałem za konieczne napisać do was i zachęcić was do walki o wiarę raz przekazaną świętym. Zobaczcie, ta walka o wiarę, dlaczego, dlaczego ona ma znaczenie tutaj? I tutaj do tego wersetu mam, chciałbym wam przeczytać fragment z pierwszego listu Tymoteusza od sześć dziewięć. Zobaczcie, bo generalnie jest wiele różnych problemów i tutaj one również są opisane, które powodują, że ludzie nie walczą o wiarę, że ludzie schodzą z tej drogi, ludzie zaczynają zajmować się innymi światowymi zajęciami i przestają się koncentrować nad tym, co jest najważniejsze. I ten fragment Tymoteusza, on też nam mówi trochę więcej o tym. Zobaczcie, a ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokusy i w sidła oraz w wiele głupich i szkodliwych pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu. Korzeniem bowiem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Niektórzy, pragnąc ich, zboczyli z drogi wiary i poprzebijali się wieloma boleściami. Ty zaś, człowieku Boży, uciekaj od tego wszystkiego, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, cierpliwością, łagodnością. Staczaj dobrą walkę wiary, uchwyć się życia wiecznego, do którego też zostałeś powołany i o którym złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Także widzicie, kochani, wiara to jest pewność tego, czego nie widzimy, ale uważamy, że to wszystko jest faktem, że to wszystko się stanie. I tutaj w pierwszej kolejności mamy napisane, żebyśmy się w ramach walki o wiarę uchwycili życia wiecznego, do którego zostaliśmy powołani. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego ważne jest to, żeby nie koncentrować się na naszym doczesnym życiu, ale koncentrować się na tych obietnicach, bo te obietnice, one są naszym celem. Życie razem z Bogiem w przyszłości, w tych przemienionych ciałach, w tym odnowionym świecie, zgodnie z tymi wszystkimi prawami, które Bóg uznał za dobre, które definiują Jego miłość, jest naszym przeznaczeniem. Bóg od początku stworzył cały świat jako dobry. Ten świat, on w swoim założeniu miał realizować Bożą wolę. On miał być taki, że w każdym przejawie swojej aktywności ten świat miał Bogu oddawać chwałę. Na tym świecie nie było niczego, co w jakikolwiek sposób miałoby choćby małą część zła w sobie. Nie było śmierci, nie było żadnego wyzysku, nie było kłamstwa. Wszystko funkcjonowało w pełnej harmonii, jak Bóg to stworzył, bo to było dobre. Jeśli Bóg powiedział, że to było dobre, to znaczy, że takie było, bo tak jak Bóg jest święty i w nim nie ma niczego, co w żaden sposób by było negatywne, tak samo ten świat taki był od swojego założenia. I później w ten świat wdał się grzech. To nie Bóg stworzył ten grzech, ale Bóg dał wolność, dał nam ludziom wolność do podejmowania decyzji. I to jest oczywiste, że dla Boga było jasne, w jaki sposób ta wolność zostanie zaprzepaszczona i co ludzie zrobią z tą wolnością i do czego to doprowadzi. I dlatego od samego początku Bóg miał przygotowany plan ratunkowy. Ale chodzi po prostu o to, że my musimy mieć tego świadomość, że to nie ta sytuacja, w której się teraz znajdujemy, jest naszym celem. To nie w tej sytuacji my mamy, wiecie, się w jakiś sposób zaaranżować, stworzyć sobie w jakieś takie gniazdko, w którym będziemy szczęśliwi, w którym będziemy mogli realizować, nie wiem, swoje plany i marzenia, bo to nie może funkcjonować. Dla świadomy uczeń Jezusa Chrystusa w tym świecie nie może być szczęśliwy tym wszystkim, co go otacza, bo chociażby Bóg nas uczy altruizmu i myślenia o innych ludziach. Jeżeli pomyślimy o kimkolwiek z naszego otoczenia, to na pewno znajdziemy tam ludzi, którym nie jest do śmiechu, którzy mają problemy, którzy mają nieszczęścia, którzy toczą walki. Już samo to wpływa na to, że my również nie możemy być szczęśliwi, bo trzeba być naprawdę w tym świecie, żeby być szczęśliwym, trzeba być totalnym egoistą, ignorantem, trzeba naprawdę widzieć tylko czubek własnego nosa, trzeba się odciąć od wszystkiego, co jest dookoła. No i może taki człowiek przez, nie wiem, pewien czas swojego życia, jeżeli faktycznie ma zdrowie, finanse, wszyscy dookoła, też jakoś ci najbliżsi, dla niego najważniejsi, yy, żyją sobie w jakimś tam komforcie, być może uznać, że jest szczęśliwy. Aczkolwiek ja takich ludzi nigdy nie spotkałem. Jak się większość ludzi, którzy uważają się za szczęśliwych, a są niewierzący, bliżej pozna, to się okazuje, okazuje, że oni duchowo są bardzo zasmuceni i zgnieceni, że oni w tym wszystkim nie widzą żadnego sensu, że próbują w jakiś sposób tylko taką maskę założyć, która powoduje, żeby cały świat widział, że oni są tacy szczęśliwi. Ale jeżeli Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo i stworzył nas do stałej i pełnej relacji ze sobą. Jeżeli tej relacji nie ma, to my nie możemy być szczęśliwi. Człowiek bez Boga nie może być szczęśliwy po prostu, bo brakuje mu najważniejszej części jego jestestwa. To tak jakby powiedzieć, że samochód, który nie ma silnika, jest szczęśliwy. No ten samochód można pchać, można go puścić z górki, on jakoś tam będzie jechał, można udawać, że to wszystko funkcjonuje, ale to jest tylko złudzenie. Tak samo człowiek bez Boga, to jest tylko złudzenie, że człowiek bez Boga może funkcjonować, ale niektórzy usilnie próbują na różne sposoby i ten świat no, robi wszystko, żeby ludziom to zapewnić, tak? Różnego rodzaju atrakcje i tak, i tak już było zawsze. Te wszystkie igrzyska dla ludu, te różnego rodzaju przyjęcia, alkohol do tego, różnego rodzaju używki. Ludzie żyją tak, że są w stanie sobie jakoś tam zapewnić to zapchanie tej dziury po Bogu mniej lub bardziej, aczkolwiek to zawsze wraca. Ale najważniejsze w tym, zobaczcie, jest to, jeżeli my już mamy świadomość tego, że bez Boga na tym świecie się nie da być szczęśliwym, to po pierwsze, ale w ogóle na tym świecie się nie da być szczęśliwym. Jeżeli ktoś otworzy oczy, spojrzy dookoła i pomyśli o tym, co się na tym świecie dzieje, to nie da się tutaj być szczęśliwym. Ja na przykład nie potrafię. Ja mam wspaniałe życie, ale jak ja mam być szczęśliwy w tym całym cierpieniu, które otacza? Przecież to się czuje, tak? Czuje się po prostu, no jeżeli ktoś ma odrobinę empatii, to czuje to cierpienie tych ludzi, nawet tych, nie wiem, sąsiadów dookoła, tak? Sąsiadka wylądowała w szpitalu niedawno, bo powrócił jej nowotwór, do tego jej doszły jakieś problemy z sercem. Wszędzie dookoła, wiecie, ktoś z czymś walczy. No jak ja mogę tak w ignorancji do tego? Przecież ja wychodzę z tego domu, spojrzę na ich dom, spojrzę na dom kogoś innego. No, no ja nie potrafię, tak? Dlatego ta obietnica tego życia wiecznego to jest ta podstawowa nasza aktywność w tej naszej wierze, że my wiemy, że jesteśmy tutaj po to, żeby Bóg nas doprowadził do poznania, ale następnie, żeby też przez nas prowadzić innych ludzi do tego poznania. I to jest cel, cel tego świata. Ale naszym domem jest to ta przyszłość, która będzie dopiero z Jezusem Chrystusem.
To tym wszystkie nasze plany, marzenia, wszystkie nasze dążenia upatrujmy właśnie w tej przyszłości. Nie próbujmy się aranżować z tym wszystkim, co nas tutaj otacza, tylko oddzielmy się od tego wszystkiego i myślmy o tym, co jest w górze. I dlatego tak bardzo ważna jest ta wiara, żeby podążać tą drogą wiary, bo to nam pozwala właśnie na to, żeby bezkompromisowo ignorować ten świat, który jest dookoła, żeby nie podporządkowywać się tym tradycjom, stawianiu choinek, Mikołajom i czemukolwiek innemu, bo my wiemy, to nie jest nasz dom, to nie jest nasze miejsce, my tutaj jesteśmy tylko pielgrzymami, jesteśmy tutaj przejściowo, nie wiemy jak długo, bo odwołać nas może w każdej chwili Bóg. Nasz świat, nasza obietnica, nasza nagroda, wszystko dopiero nadejdzie. Nasze nowe ciała, nasza pełna relacja z Bogiem, życie i królowanie u Jego boku. To wszystko nadejdzie. Dlatego trzymanie się tej drogi wiary jest bezwzględnie istotne do tego, żebyśmy mogli stabilnie realizować tutaj ten plan i nie przejmować się tym, że znowuż są problemy, znowuż coś się wali, znowuż nie ma tego, znowuż nie ma tamtego, co ja zrobię z tym. Pan się o mnie zatroszczy, Pan obiecał i Pan mnie doprowadzi. I ja nie muszę tutaj, wiecie, za wszelką cenę czegoś osiągać, bo najważniejszą rzeczą, którą można tutaj osiągnąć, jest zbawienie. I to, jeżeli ktoś ma to, to już osiągnął wszystko tutaj na tym świecie mógł zrobić. I to jest oczywiste, że trzeba gdzieś mieszkać, trzeba jakoś funkcjonować. Ważne jest, żeby pracować, chociażby, żeby w tej pracy być dla kogoś świadectwem, ale to nie powinno samo w sobie być celem. I dlatego tutaj to jest tak ujęte i ten fragment z Tymoteusza, on jest niezwykle ważny, bo zobaczcie, korzeniem bowiem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy, ale również miłość do władzy, również miłość do tego wszystkiego, co jest z tego świata. Niektórzy, pragnąc ich, zboczyli z drogi wiary i poprzebijali się wieloma boleściami. Także jeżeli my stracimy tą drogę wiary, to poprzebijamy sami siebie i nasze otoczenie, naszych najbliższych wieloma boleściami, bo to nie jest Boża droga. I ty zaś, człowieku Boży, uciekaj od tego wszystkiego, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, cierpliwością, łagodnością. Staczaj dobrą walkę wiary, uchwyć się życia wiecznego, do którego też zostałeś powołany. I zobaczcie jeszcze jeden fragment z Ewangelii Jana. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, ale kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży zostaje na nim. Ta droga za Jezusem Chrystusem i wierzenie w Niego i Jemu jest podstawą naszego istnienia. Dlatego cały ten list i ten problem właśnie tutaj On jest tak istotny. Wkradli się bowiem pewni ludzie, od dawna przeznaczeni na potępienie, bezbożni, którzy łaskę naszego Boga zamieniają na rozpustę i wypierają się jednego Pana Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa. I powiem wam, że jak ja widzę ten werset i czytam, którzy łaskę naszego Boga zamieniają na rozpustę, no to przykro mi, ale ja po prostu widzę w tym to typowe protestanckie podejście i to głoszenie wolności. Że ja jestem wolny, ja już w Jezusie Chrystusie nic nie muszę. Ale no, niestety dla mnie jest to zamienianie łaski Boga na rozpustę. I nawet jeżeli ktoś jest w takich ludzkich kategoriach dobrym człowiekiem, to mimo wszystko najważniejsze w tym jest to, że to Bóg definiuje, jak my powinniśmy postępować, a nie jakiekolwiek nasze normy. Bo jeżeli ktoś jest wspaniałym człowiekiem, ale ignoruje wszystkie Boże zalecenia, nie zainteresuje się w ogóle kwestią chociażby tej całej tradycji Kościoła katolickiego i nadal to kultywuje, jeżeli nadal praktykuje te święta, wszystkie te obrzędy, choinki, gwiazdki, Mikołaje i całą tą resztę, to obojętnie jak on by nie był dobrym człowiekiem w swoich oczach, to on wyrządza Bogu przykrość. On robi coś, co ewidentnie nie jest Bożą wolą, ale to ignoruje. No i teraz musimy podjąć decyzję. To nie muszą być wielkie przestępstwa, to nie musi faktycznie być odrażające postępowanie, ale wszystko, co nie jest zgodne z Bożą wolą, jest grzechem. Wszystko, co przekracza Boże prawo, jest grzechem, czyli jest chybieniem celu, czyli jest zasmuceniem naszego Boga. I kochani, do tego fragmentu bardzo często wracamy, ale to jest pierwszy Koryntian sześć od dwunastu. Chciałbym wam go również ponownie przeczytać. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale ja nie dam się niczemu zniewolić. My wiemy, że to przede wszystkim grzech zniewala. Pokarmy są dla brzucha, a brzuch dla pokarmów, lecz Bóg zniszczy i jedno, i drugie. Ciało zaś nie jest dla nierządu, ale dla Pana, a Pan dla ciała. A Bóg, Bóg i Pana wskrzesił i nas wskrzesi swoją mocą. Czyż nie wiecie, że wasze ciała są członkami Chrystusa?
Czy więc wezmę członki Chrystusa i uczynię je członkami nierządnicy? Nie daj Boże, czyż nie wiecie, że ten, kto się łączy z nierządnicą, jest z nią jednym ciałem? Dwoje bowiem, mówi on, będą jednym ciałem. Kto zaś się łączy z Panem, jest z nim jednym duchem. Uciekajcie od nierządu. Wszelki grzech, który człowiek popełnia, jest poza ciałem, lecz kto dopuszcza się nierządu, grzeszy przeciwko własnemu ciału. Czyż nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha, który jest w was, a którego macie od Boga i nie należycie do samych siebie? Drogo bowiem zostaliście kupieni. Wysławiajcie więc Boga w waszym ciele i w waszym duchu, które należą do Boga. I to jest prawda naszego jestestwa, naszego obecnego stanu, że my jesteśmy świątynią Ducha Świętego i wszystko, co robimy, co jest niezgodne z Bożą wolą, bezcześci tą świątynię, obraża Boga, zasmuca Go. I ten film, który Dawid niedawno wysłał o tym, jak Jezus Chrystus już wisząc na krzyżu, on się stał grzechem całego świata. Wszystkie te obrzydliwości tego świata weszły w Niego i On za to umarł. Każdą jedną rzecz. I za nas, za wszystkie nasze też czyny. Także naprawdę tego świadomość trzeba mieć, bo z jednej strony, widzicie, mamy obietnicę życia wiecznego, która powinna nam dodać skrzydeł, ale z drugiej strony musimy mieć świadomość tego, kim jesteśmy, czym jesteśmy, że jesteśmy członkami Jezusa Chrystusa. I to nas powinno pilnować. Więc cieszmy się z tego, co nadchodzi, dokąd zmierzamy, ale pilnujmy się każdego dnia tym, co robimy. Tak jak tutaj jest napisane. Ci ludzie, którzy się zbuntowali, których Bóg wyprowadził z Egiptu, oni nie uniknęli kary. Również Sodoma i Gomora, one również nie uniknęły kary. Również ci aniołowie, którzy się przeciwili Bogu, oni również czekają na swoją karę. I podobnie ci ludzie, którzy śnią i plugawią ciało, którzy gardzą zwierzchnościami i bluźnią przeciwko uczestnikom chwały. I sprawdziłem sobie, gdzie jeszcze występuje to słowo, które tutaj jest, no, rojący sny, tudzież śniący. I ono jest w Izajasza pięćdziesiąt sześć osiem. Chciałbym wam jeszcze przeczytać ten kawałek na koniec. Tak mówi Pan Bóg, który gromadzi rozproszonych z Izraela. Jeszcze innych zgromadzę do Niego i do Jego zgromadzonych.
Wszystkie zwierzęta polne przyjdźcie na żer i wy, wszystkie zwierzęta leśne. Jego stróżowie są ślepi, wszyscy nic nie wiedzą, wszyscy są niemymi psami, nie mogą szczekać, są ospali, leżą, kochając drzemać, a są to psy żarłoczne i nienasycone, są to pasterze niezdolni do zrozumienia. Wszyscy udali się w swoją drogę, każdy w swoim miejscu szuka własnego zysku, mówiąc: przyjdźcie, wezmę wino i upijemy się mocnym napojem. Jutro będzie tak jak dziś i jeszcze bardziej obficie. Zobaczcie, jak ta, ten fragment oddaje naszą rzeczywistość. Każdy próbuje się zaangażować ze swoją sytuacją. Ile razy ja już słyszałem, ach, jeszcze będzie dobrze, jutro będzie jeszcze lepsze, znowuż będzie obfitość. Ludzie nie chcą widzieć prawdy, nie szukają tej prawdy, ignorują tą prawdę. Nie wiem, jak wiecie, tak ja moim zawsze marzeniem było to, żeby poznać, zrozumieć prawdę. Nawet jeszcze zanim poznałem Boga, to ja wiedziałem, że jakie ma to całe życie sens, jeżeli ja będę w jakimś takim kłamstwie siedział, jeżeli ja będę, nie wiem, sam siebie oszukiwał, że jest tak, nie jest, że to wszystko funkcjonuje, jak nie funkcjonuje. Dlatego ci ludzie, przede wszystkim tutaj jest mowa o pasterzach, oni śpią, oni zamiast szukać, brnąć do przodu, brać tą odpowiedzialność, to oni to ignorują, próbują się wygodnie ustawić dla zysku, dla korzyści, dla władzy, dla jakiegokolwiek innego celu. Mydlą ludziom oczy, że jeszcze będzie dobrze, że nie ma się czym przejmować, a czas dobiega końca. I może to się komuś naprawdę dobrze czuje, może ludzie chcą słyszeć, że jeszcze będzie dobrze. Ale ja też wam mogę powiedzieć na podstawie Biblii, będzie dobrze i to niesamowicie dobrze będzie. Będzie niesamowicie, jak Jezus Chrystus powróci i zaprowadzi swój porządek tutaj na tym świecie. To będzie tak, że my sobie, słowo mówi, my nawet nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jakie, jak te obietnice będą zrealizowane. Nie, nie jesteśmy sobie w stanie nawet wyobrazić, co nas czeka. Tak będzie dobrze. Ale żeby być tam z Jezusem Chrystusem, trzeba spełnić pewne warunki. I właśnie teraz jest czas i miejsce do tego, żeby sobie, żeby się nad tym zastanowić, żeby zdać sobie z tego sprawę, że jeżeli my zaprzepaścimy teraz ten czas, to nie będziemy w tej obietnicy. Więc trzeba o tym mówić. Trzeba naprawdę samemu szukać, umacniać się w tym, trzeba czytać Słowo Boże, karmić się tym, żeby to się stało faktem dla naszego życia, bo wtedy my nie będziemy musieli nic zrobić, żeby być dla innych świadectwem. Jeżeli my będziemy żyli tym, co jest napisane w Słowie Bożym, to to świadectwo będzie dla wszystkich dookoła widoczne. I wtedy będziemy naczyniami, Bóg będzie mógł nas używać, będzie przez nas mógł działać i nieść ludziom to światło, żeby oni też mogli do tego dołączyć, bo taka jest Boża wola, że nie tylko my, ale też wszyscy pozostali. Jezus Chrystus umarł za każdą jedną osobę na tym świecie, ale trzeba sobie zdać z tego sprawę i trzeba wejść na tą drogę, trzeba iść za Jezusem Chrystusem, trzeba się wyzbyć tego świata, trzeba się uświęcać, cieszyć się tą nadchodzącą nadzieją i przyszłością, ale teraz zdobyć się na to poświęcenie i oddać cały ten czas Panu za to, co dla nas zrobił i za to, co dla nas przygotował. To tyle, kochani, ode mnie. Panie, dziękuję Ci za to wszystko, dziękuję Ci za Twoje słowo, że Ty nas napominasz, Panie, i że Ty nas mobilizujesz do tego, żebyśmy zrobili co w naszej mocy, żeby Tobie oddać pełnię władzy nad naszym życiem, żebyśmy faktycznie ustanowili Ciebie naszym Królem i Panem, żebyś Ty przez nas mógł działać, Panie, żebyś mógł nas wyposażyć do wszystkiego, dać nam siłę, żebyśmy mogli ten czas przetrwać, postępując tak, jak Ty sobie tego życzysz, Panie, żebyśmy znaleźli się w tej obietnicy, żeby ta nasza wiara stała się faktem, żebyśmy mogli z Tobą dzielić wieczność, ale przede wszystkim do tego czasu, Panie, żebyśmy mogli ten czas dla Ciebie odkupywać, żebyśmy mogli działać, być świadectwem, żebyśmy się nie poddawali, Panie, żebyśmy wiedzieli, że jeżeli ktoś głosi, jeżeli ktoś wspiera, jeżeli ktoś prowadzi ludzi do Ciebie, to robi najlepszą rzecz, jaką w tym czasie może zrobić i za to go czeka nagroda. I nieważne jest, co ten świat sobie o tym myśli, Ty się z tego cieszysz, jesteś z takiej osoby dumnej i ją prowadzisz i na to czekamy. Tobie niech będzie cześć i chwała. Amen.
Amen.
Amen.